Witaminy są to związki egzogenne, czyli takie, które powinny być dostarczane z otoczenia zewnętrznego, ponieważ my nie potrafimy ich wytwarzać. Wyróżniamy witaminy rozpuszczalne w wodzie i rozpuszczalne w tłuszczach. Te rozpuszczalne w tłuszczach to znane witaminy A, D, E i K, czyli potocznie A D E K. One są magazynowane w organizmie człowieka w wątrobie albo w mięśniach, czyli jeżeli weźmiemy większą ilość tych witamin, to nam to starczy na jakiś czas. Oczywiście w przypadku witamin rozpuszczalnych w tłuszczach trzeba uważać na to, ponieważ one są magazynowane w naszym organizmie i jeżeli weźmiemy ich zbyt dużo i będziemy brać ich zbyt dużo przez dłuższy okres, to dojdzie do hiperwitaminozy. Witaminy rozpuszczalne w wodzie są to te wszystkie pozostałe witaminy i one są rozpuszczalne w roztworze wodnym i muszą być na bieżąco dostarczane, dlatego że wraz z tą wodą one są wypłukiwane. Mamy tutaj witaminy z grupy B i witaminę C. Gdzie szukać tych witamin? Otóż szukamy ich przede wszystkim w przetworach mlecznych, w rybach, jajach, wątrobie, w różnych roślinach zielonych. Mleko zawiera witaminy A i D. Są to witaminy, które są rozpuszczalne w tłuszczach, do tego witaminy z grupy B. Jaja zawierają cały szereg witamin, bo są to witaminy A, D, E, również witaminy B1, B2, B3, inaczej PP oraz B5. Tran rybi zawiera witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, takie jak A, D i E. Wątroba zawiera prawie wszystkie witaminy, bo mamy witaminy rozpuszczalne w tłuszczach A, D, E i K oraz B1, B2, B5, B6 i B12. Żółte i czerwone warzywa zawierają witaminę A. Zawierają one beta-karoten, który jest taką prowitaminą A i z niej przekształca się on w witaminę A. Zielone warzywa liściaste zawierają takie witaminy jak witaminę K i witaminę B11. Witamina K dba również o prawidłowe krzepnięcie krwi, natomiast witamina B11 bierze udział w procesach krwiotwórczych. Niektóre witaminy z grupy B i witamina K, a także witamina H są wytwarzane przez florę jelitową. Witamina B1, czyli tiamina, to ważny koenzym oddychania tlenowego. Bierze ona udział w metabolizmie tłuszczy i węglowodanów. Tiamina dba również o prawidłowe funkcjonowanie tkanki nerwowej i naszego mózgu. Witamina B5, czyli kwas pantotenowy, jest to składnik koenzymu A i ten koenzym A, który jest pozyskiwany z różnych procesów, on wędruje następnie do cyklu Krebsa. Witamina B12, czyli kobalamina, bierze udział w syntezie węglowodanów i kwasów nukleinowych.
Na kondycję skóry bardzo dobrze wpływa witamina H oraz witamina A i witamina B5, czyli kwas pantotenowy. Witamina A, kwas pantotenowy, tiamina oraz B11, czyli kwas foliowy, a także witamina PP, inaczej niacyna, dbają o kondycję tkanki nerwowej. Niacyna jest także ważną witaminą dla układu pokarmowego. Witamina A wpływa na kondycję nabłonków i gruczołów, zapewnia też dobre widzenie oraz wpływa na wzrost kości i szkliwa. Witamina D powoduje wzrost wchłaniania wapnia i fosforu z przewodu pokarmowego, dzięki czemu zapobiega osteoporozie, ponieważ dochodzi do mineralizacji kości. Na pracę mięśni wpływa także witamina E, czyli tokoferol. Tokoferol zapobiega również przedwczesnemu rozpadowi erytrocytów. Na procesy krwiotwórcze wpływają witaminy B11 i B12, czyli kwas foliowy i kobalamina. Witamina B2, czyli ryboflawina, bierze udział w syntezie hemoglobiny i jest ona składnikiem FAD-u. Witamina B6, czyli pirydoksyna, bierze udział w syntezie hemu. Witamina C zwiększa wchłanianie żelaza. Popularnymi antyutleniaczami są witaminy A, C i E. Tabelę z rolą witamin w diecie umieszczę niebawem na nowym serwisie, który teraz tworzę i tam po zalogowaniu się, zarejestrowaniu będziesz mieć dostęp do tych wszystkich materiałów w wersji drukowanej. W przypadku witamin, jak i wszystkich ogólnie substancji, które spożywamy, należy pamiętać o tym, że i nadmiar, i niedobór są niekorzystne. Hiperwitaminoza jest to nadmiar witaminy. Hipowitaminoza jest to niedobór, a witaminoza oznacza zupełny brak witaminy. Do hipowitaminozy i awitaminozy dochodzi na przykład w przypadku upośledzenia wchłaniania witamin. Dodatkowo mogą to być też niedobory witamin w pokarmie. Mogą też występować antywitaminy, są to związki organiczne, które nie pełnią funkcji biologicznej witamin, natomiast mają podobną strukturę i zamiast nich są wbudowywane w cząsteczki enzymów. Może być też tak, że w danym okresie życia potrzebujemy więcej witamin, więcej danego rodzaju witaminy, na przykład w przypadku ciąży potrzebny jest kwas foliowy. Czyli podsumowując, możemy mieć hipowitaminozę i awitaminozę, kiedy mamy za mało dostarczanych witamin, za dużo ich potrzebujemy, kiedy są one dostarczane, ale na przykład jest upośledzone wchłanianie lub gdy mamy do czynienia z antywitaminami. Niektóre z witamin możemy syntetyzować w jakimś stopniu sami, to znaczy pomagają nam w tym bakterie przewodu pokarmowego, które syntetyzują witaminy z grupy B oraz witaminę K.